Dzień dobry, nazywam się Alicja Kropiwnicka, witam Państwa na moim kanale. Dzisiaj taki krótki filmik o tej pięknej roślinie, która pięknie żółto kwitnie i jest teraz właśnie okres zbioru. Jest to wrotycz pospolity. Roślina taka dosyć spora, widoczna jest z daleka, bo nawet 1,20 m osiąga wysokości. Proszę zobaczyć, jak jest pięknie ulistniona, jak wyglądają liście wrotyczu. O tak, bo surowcem leczniczym są kwiaty i liście. Zbieramy taki wrotycz, szybko suszymy w ciemnym miejscu, w suchym miejscu, wtedy on nam odpłaci się suszonym surowcem, takim właśnie pięknym, żółtym kolorze. Ja z wrotyczu wykonuję ekstrakt, wykonuję macerat olejowy, ocet wrotyczowy. Wewnętrznie również jest stosowany w ostrych stanach zapalnych, gdy jest wysoka gorączka i na pasożyty układu pokarmowego. Ale jest to roślina, słuchajcie, dla osób odpowiedzialnych, które zapoznają się z tą rośliną i które sobie zdają sprawę, że nie jest to taka roślina pospolita. Jest rośliną silnie działającą, tak powiedzmy, no i wymaga od nas, że tak powiem, odpowiedzialności. Ja skupię się dzisiaj w czasie filmiku takiego krótkiego, jak stosuję go zewnętrznie i jak można zastosować zewnętrznie do opryszczki, jak są ropnie, jak są liszaje, jak są jakieś wypryski, oparzenia, odparzenia, to wówczas można zastosować zewnętrznie wrotycz. Wyciągi alkoholowe i maści wrotyczowe oraz ekstrakty octowe z wrotyczu przynoszą ulgę w leczeniu łuszczycy. Do pielęgnacji włosów również możemy stosować wrotycz. Wykonam na pewno maść wrotyczową, <laughs> na pewno mazidła będą z wrotyczu, eliksir do użytku zewnętrznego, zaraz będę to zbierać. Wykonuję inne receptury do użytku zewnętrznego z dodatkiem wrotyczu. Receptury dobieram indywidualnie, więc w zależności od tego, jaki jest problem. Ostatnio robiłam dla jednej pani taki eliksir na nużeńca do przemywania twarzy zakażonej roztoczami. Okłady z octu wrotyczu przynoszą ulgę w leczeniu różnego rodzaju ropni. Na przykład jeżeli występują jakieś obrzęki po kontuzjach, obrzęki kończyn, jakieś sińce i wybroczyny, to również octem wrotyczowym bardzo dobrze jest robić okłady.
Taki krótki film nagrałam po prostu, żeby Państwu powiedzieć, że wrotycz już pięknie kwitnie i można zbierać. To na dzisiaj dziękuję za uwagę. Zbierajcie rośliny, cieszcie się swoimi zbiorami. No i zawsze bądźcie ostrożni, tak, przy zbieraniu ziół. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeżeli był przydatny, to proszę o łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Pozdrawiam ze słonecznych, pięknych Mazur. Pięknie, po prostu taka cisza i coś tu mi świergocze. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia.